Opowiem dzisiaj o chmurze, o takiej platformie specjalnej dla programistów P H P. Teraz mnie słychać lepiej, tak? Dobra. Opowiem o takiej specjalnej chmurze dla programistów P H P i tu mnie kolega z Microsoftu wcześniej pytał, kto z Państwa się zajmuje generalnie programowaniem, a ja się chciałem zapytać, kto z Was się zajmuje programowaniem w P H P. Nie wstydźcie się, fajnie. To będzie prezentacja dla Was, mam nadzieję, że przyda się Wam to kiedyś w pracy, w uruchamianiu aplikacji. Ale wcześniej y, trochę autopromocji. Nazywam się Darek Górecki, pracuję jako programista P H P w Empathy. To jest ta firma, która stawia Wam dzisiaj pizzę. Ostatnio zajmuję się również kierowaniem zespołem programistów. Jak każdy programista P H P interesuje się programowaniem w P H P. Piszę też czasem w języku Ruby. Zajmuję się administracją systemami, optymalizacją, bazami danych. Jeżeli mam czas, to też czasem coś napiszę na swoim blogu. Temat chmury był poruszany już wielokrotnie. Każdy z Was pewnie zna doskonale definicję chmury obliczeniowej, dlatego ja nie będę tutaj prezentował tej, tej definicji, aczkolwiek chciałbym, żebyśmy troszeczkę inaczej do tego podeszli, mianowicie żebyśmy popatrzyli na chmurę z punktu widzenia programisty, który tworzy daną aplikację i chce się zająć tą aplikacją, a nie utrzymywaniem aplikacji na serwerze. My jako programiści chcielibyśmy się skupić na funkcjonalności, na naszym kliencie, który, który ma swoje wymagania. Tak więc w tym wypadku my będziemy też użytkownikiem takiej aplikacji i dlatego mm, chciałem Wam opowiedzieć o takim fajnym narzędziu, które, które służy do uruchamiania aplikacji, do, do tworzenia takiego środowiska dla aplikacji webowych w P H P. Ale czego będziemy potrzebowali przede wszystkim od takiej chmury, od takiego ekosystemu dla aplikacji? Przede wszystkim ma być to łatwy deploy naszej aplikacji, żebyśmy mogli łatwo zainstalować pierwszy raz naszą aplikację na serwerze albo na serwerach, albo generalnie w chmurze. Chodzi o to, żebyśmy się tym nie zajmowali. Łatwy upgrade w przypadku jednego serwera aplikacyjnego, no jest to łatwe, ale jeżeli mamy dwa serwery, jeżeli mamy trzy serwery, a co się dzieje, jeżeli mamy siedemnaście serwerów? Wtedy dzieje się to, jest już procent, proces upgrade'u jest dosyć skomplikowany. I oraz trzeci punkt to jest łatwe zarządzanie aplikacją, czyli analizowanie wszystkich logów, wszystkich yy, padów naszego serwera. Fajnie by było mieć to w jednym miejscu, żeby to nie był plik tekstowy, który trzeba przetworzyć, przeanalizować, dopiero potem administrator nam powie, co, co jest nie tak z naszą aplikacją.
Oczywiście to nie są moje problemy, które pierwszy raz ja to wymyśliłem. Że amerykańscy naukowcy mieli te problemy wcześniej, mają już na to rozwiązania i dzielą się tymi rozwiązaniami z nami. No i są takie chmury dedykowane dla aplikacji P H P. Ten skrót P A S oznacza Platform as a Service, czyli taka platforma usługowa, która daje nam możliwość zainstalowania naszej aplikacji właśnie w chmurze. Jest to P H P fog kropka com, o tym opowiem dalej. Mm, mamy P H P Cloud z Zenda, który, no, który jest obecnie w fazie preview, o tym też na razie nie będę mówił. Pagoda, Orchestra kropka I O i jeszcze inne aplikacje. P H P Fog. Jest to startup, który zaczął się rozwijać w dwa tysiące dziesiątym roku i miał już dwie tury inwestycji od funduszu, funduszu inwestycyjnego. Uzbierali dosyć, dosyć powa-, pokaźną sumę, sumę pieniążków, także możemy być pewni, że oni będą raczej stabilnie działać. Co nie znaczy, że tak się dzieje. Mieli dwie poważne awarie. Pierwsza to była w zeszłym roku, w sierpniu. Po prostu zwykły atak hakerów. Udostępnili wersję, otworzyli betę i system po prostu przestał działać. No, mieli dziurę w, mieli dziurę w zabezpieczeniach, także udało się to złamać. A drugi, drugi problem był w maju, w maju tego roku, dotyczył problemów z MySQL-em. Ale co ważne, oni się o tym pochwalili na blogu, opisali cały postmortem, powiedzieli, czego nie robić, co zostało zabezpieczone, jakie dane zostały utracone. Myślę, że to świadczy o tym, że oni są wiarygodni, bo nie wszystkie firmy o tym mówią. No zazwyczaj widzicie taki napis, że jest planowany downgrade na przykład, albo jakiś komunikat o niedostępności systemu. Oni to wszystko opisali tutaj dokładnie. Aplikacja od strony użytkownika wygląda tak, że mamy normalny panel, logujemy się tam, możemy sobie uruchamiać nasze aplikacje, możemy je przełącz-, przełączać w tryb, mm, w tryb produkcyjny, w tryb deweloperski, w tryb testowy. Możemy zarządzać różnymi tutaj u-, ustawieniami, jak domeny na przykład, y, sprawdzać, y, parametry naszej aplikacji, aktualne logi. No i możemy się też skalować. To jest, to jest rzecz, której, której nie macie w zwykłym hostingu. W zwykłym hostingu ciężko będzie się wyskalować na przykład na kolejny serwer. Tutaj można to zrobić. Dobra. Teraz będzie konkurs. Yy, to są te rzeczy, o których mówił Michał, o których nie miał pojęcia. Mamy, mamy takie kupony Silver Cloud. Dostaliśmy od firmy P H P Fog. Jest ich pięć, ale myślę, że teraz nie wiem, czy ktoś będzie zainteresowany. Yy, możemy je rozdać i moje pytanie jest takie.
Ponieważ dwa lata temu wszyscy mówili o Web dwa zero. Pamiętacie jeszcze ten temat? Ja już praktycznie zapomniałem. Dzisiaj wszyscy mówią o cloudzie i chciałem się was zapytać, jak myślicie, co, co będzie po cloudzie? Co, jaka technologia będzie dalej? Dobra, jest odpowiedź.
Jeszcze raz.
Głupie odpowiedzi też mogą być.
Web trzy zero.
Fajnie. <laughs> Ten Silver Cloud to jest abonament na miesiąc, na płatną usługę P H P Fog. Trzeba się do mnie, ze mną skontaktować i ja przekażę to prawo.
Zapraszamy po odbiór.
Dobra, mamy, mamy trzy.
Od razu. Tak?
Jak myślicie, co, co, co będzie w następnym sezonie w informatyce modnej? Jakie będą jakieś rozwiązania? Był Web dwa zero, mamy clouda. Dobra.
Nic nie będzie modne.
Nic nie macie pomysłów? Dobra, spoko. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę, to ja będę... Co?
Burza, burza dwa zero. To jest bardzo głupia odpowiedź, więc myślę, że się nagroda należy.
To jest głupia odpowiedź, tak. Ale popatrz na to, co tu jest. <laughs> To jest, to jest właśnie moja koncepcja. Na pewno będzie jakaś chmura dwa zero, która będzie się fajnie sprzedawać, fajnie skalować. No generalnie wszyscy będą zadowoleni. Dobra, ale wróćmy do, do poważniejszych spraw. Yy, powiem wam o architekturze P H P Fog. Ona jest oparta w całości na Amazonie. No nie powinno was dziwić, oni mają bardzo fajną infrastrukturę, fajne serwery, można się łatwo tam skalować. I to wygląda mniej więcej tak, że nasz request od przeglądarki dochodzi w pierwszej kolejności do Varnisha, który jest sprzętowym cache'em. Następnie jest kierowany do load balancera. Load balancer kieruje no, reverse proxy. Tutaj jest osobno. Tutaj to jest software, ale to jest osobna warstwa tej platformy. W tym sensie. Osobna warstwa tej platformy. Następnie mamy load balancer, serwery aplikacyjne, bazy danych. Jak działa Varnish? To jest dodatkowa warstwa, która cache'uje wyniki aplikacji jeszcze przed, przed samym serwerem aplikacyjnym. Jak widzicie, pierwszy request zostaje przepuszczony przez Varnish, ponieważ nie, nie jest jeszcze zarejestrowany na, na serwerze. Następnie odpowiedź jest już zapamiętywana i odpowiedź jest przekazywana do klienta. Przy drugim hicie request już jest zwracany z Varnisha, ponieważ on już tam jest, więc odciążamy nasz serwer aplikacyjny i, i cała, cały ciężar jakby odpowiedzi jest kierowany z Varnisha. To się nadaje fajnie do JavaScriptu, C S S-ów, małych obrazków. Ciężko jest za to skeszować posty, no bo to, to jest komunikat przekazywany od, od, nasz, od użytkownika do aplikacji oraz problemy są z pewnymi cookiesami.
Load balancer ma za zadanie kierowanie do aplikacji, która jest aktualnie dostępna. W tym, w tym miejscu, w, w przypadku P H P Fog jest to Nginx, który ma bardzo szerokie możliwości, bo to może być równocześnie serwer pocztowy, może być to serwer W W W, load balancer, reverse proxy. W tym, w tym momencie akurat jest używany jako, jako load balancer. No i następnie mamy już serwer aplikacyjny, o którym nie ma zbyt wiele do powiedzenia. Jak zrobić, jak uruchomić aplikację na naszym serwerze? Przede wszystkim musimy wygenerować sobie klucz S S H i sklonować nasze repozytorium Gita, ponieważ Git jest podstawową jednostką, podstawowym systemem kontroli wersji w P H P Fogu. Następnie wystarczy zrobić commita, pusha, pulla i mamy już aplikację na serwerze. Co jeszcze ciekawego jest w P H P Fogu? Mamy dostęp do pewnych preinstalowanych aplikacji, bardzo popularnych, open source'owych, takich jak WordPress, Drupal, które możemy za pomocą jednego klika zainstalować na, w naszym serwerze. To już zazwyczaj lepsze hostingi już mają taką, taką usługę, jednak tutaj to jest ciekawe, że możemy łatwo to wyskalować, więc zwykły hosting nam nie zapewni takiego rozwiązania. Oczywiście nie, nie wszystko jest za darmo. Mamy tutaj takie abonamenty, które się różnią yy, pamięcią, dostępnością do procesora, miejscem na dysku. Ten Silver Cloud to jest właśnie ten, który mamy do rozdania, więc jeżeli ktoś będzie miał jakieś pytania, to chętnie możemy przekazać do testów. Oraz jest taka wersja darmowa, którą można sobie przetestować. Ona nic nie kosztuje, no ale jest, ma, ma pewne ograniczenia. Podsumowanie. Bardzo łatwo się instaluje oprogramowanie w tym środowisku. Bardzo fajnie się je skaluje i bardzo dobrze jest rozwiązany ten cache, który tutaj jest zainstalowany, który pełni tutaj Varnish. Jednak mamy wysoką cenę, jak na warunki polskie, bo jak zobaczycie tutaj, nie wiem, czy tu widać, jedna aplikacja kosztuje dwa dziewięćdziesiąt, ale musimy kupić od razu pakiet dziesięciu aplikacji. To jest trochę bez sensu według mnie, no ale taki jest model biznesowy. No i mamy pewne ograniczenia architektury. Na przykład nie jesteśmy w stanie zarządzać cache'em odpowiednio, ponieważ no, to jest jakaś platforma, do której my musimy się w pewnym sensie dostosować. Nie możemy skorzystać z varnishowego, yy, z języka do kontroli właśnie Varnisha, ale możemy na przykład operować yy, nagłówkami H T T P, żeby sterować tym cache'em.